Taras, no, bardzo ważne zwycięstwo, gol w końcówce, no tego potrzebowaliście w tym momencie.
No tak, bramka po prostu Mistrzostwa Świata, Kostek, to co ma, to potrafi, strzeli w same okno. Bardzo ważna wygrana, wszyscy się cieszymy, ale mamy przed nami zadania trafić do tą ósemce i musimy robić dalej swoją robotę.
No, ale przyznaj też, że taka dzisiaj gra się też do końca nie kleiła, no, brakowało tego ostatniego podania, brakowało tego wykończenia, mimo że nawet graliście w dziesiątkę w pewnym momencie już. Znaczy, Górnik grał w dziesiątkę.
No tak, widać było, że taka ciężka gra, mamy sytuację, ale takiej, żeby do ostatecznego podania nie dochodzimy. Ale bardzo się cieszę, że udało się nam i strzeliliśmy tą bramkę i bardzo się cieszę z zwycięstwa.
Wrócili do pierwszego składu, jak oceniasz swoją grę i swoją formę w dzisiejszym spotkaniu?
No ciężko coś powiedzieć, będziemy odprawę mieć. Są w momenty dobrze byliśmy jeszcze na boisku. Myślę, że niektóre momenty niepotrzebne wymuszałem podanie, też długie. Będziemy analizować i będziemy gadać i będzie analiza z trenerem.
A przed nami trzy bardzo ciężkie spotkania z Wisłą, z Piastem i z Podbeskidziem. Co według Ciebie jest do poprawy przed tymi spotkaniami?
No, skuteczność, no i strzelanie bramek, stworzenie sytuacji. No, ciężki mecz na Wiśle i będzie bardzo ciężko, ale idziemy tam za punktami, żeby tylko wygrać.
Dzisiaj na środku obrony zagrał Guti zamiast Sebastiana Madery. Jest jakiś problem z komunikacją z Gutim na boisku?
Nie, Guti już jest już 2 miesiące w naszej drużynie, nie ma żadnej problemu z komunikacją. Już on niektóre już słowa zna po polsku, czas plecy, prawa, lewa, nie ma problemu. Prawie wszyscy zawodnicy gadają po angielsku, czyli z komunikacją żadnych problemów.
Dzięki bardzo.